Większość fanów GTA uważa gta San Andreas za jedną z najlepszych gier w całej serii. Jednakże pomimo swojego niezaprzeczalnego uznania, gra ta nie jest pozbawiona wad. A w tym filmie skupimy się na 13 błędach fabularnych w GTA San Andreas. Jeszcze na wstępie zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji oraz zostawienia łapeczki w górę, no i oczywiście obejrzenia tego filmu do końca. Pierwszym błędem fabularnym, o którym chciałbym wspomnieć, występuje w misji o nazwie Wysoka Stawka Lowridery. W tej misji Cezar mówi nam, że musimy wziąć udział w wyścigu lowriderami. A co jest zaskakujące, to to, że w wyścigu biorą udział pojazdy z innej kategorii, a mianowicie dwa Majestiki, choć nie są lowriderami. Możliwe jest to, że Majestic był lowriderem w wersji beta, lecz porzucono ten pomysł. Brakuje w tym trochę sensu, że jest to obowiązkowe w tej misji. Prawdopodobnie jest to błąd dewelopera, który nie dopracował tej misji. Podobny błąd występuje w misji o nazwie Po złej stronie torów. Błąd ten pojawia się, gdy pociąg jedzie w przeciwnym kierunku, zmuszając nas do zjechania z torów, by kontynuować pościg za pociągiem. Później na szynach kolejowych widzimy, że przejazd w przeciwnym kierunku jest zablokowany przez barykadę. Jest to dziwne, że wcześniej wspomniany pociąg przyjechał tamtędy. Prawdopodobnie zostało to zrobione jako przeszkoda dla misji, ale jeśli weźmiemy pod uwagę fabułę gry, to jest to zwykły błąd fabularny. Misja OG Loc to misja, gdzie OG Loc wychodzi z więzienia i mówi nam, że chce zobaczyć się z postacią o imieniu Freddy, który mieszka w East Flores.
He's in East Flores.
Błąd fabularny polega na tym, że w San Andreas nie znajdziemy dzielnicy o tej nazwie. Istnieje jednak obszar o nazwie po prostu Los Flores. Oprócz tego, kiedy dojedziemy na miejsce, można dostrzec, że nie znajduje to się nawet na Los Flores, tylko na East Los Santos, czyli na terytorium Ballas, a jak wiemy, Freddy to Vagos. Podobnie jak Big Smoke, który również mieszkał na terenie wrogiego gangu. Uważa się, że dzielnica Flores miała istnieć w wersji beta, ale ogólnie nie traktowałbym tego jak jakoś duży błąd, ponieważ po prostu lektor mógł się pomylić i zamiast powiedzieć East Los Santos, powiedział East Flores. Teraz przejdźmy do innego błędu, ale nadal jesteśmy w tej samej misji. Kiedy trwa misja, OG Loc i CJ gonią Freddy'ego na motocyklu. Po długim pościgu dojeżdżają do East Los Santos, gdzie czekają na nich dwaj Vagosi, by bronić Freddy'ego przed CJ-em i OG Luke'iem. No i tutaj znajdziemy dwa błędy. Po pierwsze, nie jest możliwe to, żeby czekali na niego jego członkowie gangu, gdyż widzimy, że Freddy zostaje złapany z zaskoczenia, więc nie był on gotowy na ten atak. A druga dziwna rzecz jest taka, że nie ma sensu, aby Freddy i Vagosi rozpoczynali strzelaninę z członkami gangu Grove Street na terytorium Ballas. To jest coś dziwnego, co również stanowi błąd fabularny. Teraz przejdźmy do następnego błędu, dotyczy on wzrostu Rydera. Jak mogliście zauważyć, wiele postaci w misjach nazywa go karłem. Problem pojawia się, gdy porównujemy wzrost Rydera z innymi postaciami, to zauważymy, że jest jednym z najwyższych postaci. Wydaje się, że jakiś deweloper zwiększył nieco wzrost Rydera. Postać ta jest wzorowana na raperze Eazy-E, który również jest bardzo niski, więc śmiało można uznać to jako błąd.
Jak już pewnie wszyscy wiedzą, gang Grove Street Families oraz Aztekowie to sojusznicy. Za sprawą związku Kendall Johnson i lidera gangu Aztek, czyli Cesarem Villapando. Ale co jest zaskakujące, to to, że poza misjami w trybie swobodnej gry, gdy zostaniemy zauważeni przez członków gangu Aztek, to mimo że są naszymi sojusznikami, to nadal będą nas atakować. Tak samo jak członków naszego gangu. Co sprawia, że jest to najprawdopodobniej błąd gry. Inny błąd, który ma związek z poprzednim, to tajemnica graffiti gangu Aztek. W trybie wolnym będziemy musieli malować graffiti różnych gangów, żeby odblokować 100%. Mogą to być wrogie gangi, w tym Vagos, Ballas, ale są też graffiti, na których możemy malować symbole Azteków. Co nie ma zbyt wiele sensu, jeśli zakładamy, że gang jest naszym sojusznikiem. Teraz przejdźmy do następnego błędu fabularnego, który pojawia się w misji Drive-By. W cutscence tej misji widzimy, że Sweet Rider i CJ udają się na terytorium Ballas, aby zlikwidować kilku wrogów. Jednak po zakończeniu cutscenki nagle widzimy, że w samochodzie oprócz Sweeta i Rydera znajduje się również Big Smoke. Podsumowując, to wydarzenie nie ma zbyt wiele sensu, ponieważ pojawia się on bez widocznej przyczyny. Ponadto nie ma sensu, żeby Big Smoke czekał na nich w tym momencie, gdyż nawet o nim nie wspomniano. Uważa się, że jego pozycja została wymuszona, aby ukryć jego zdradę, ale nie znamy oficjalnego powodu. Kolejny błąd występuje w misji o nazwie Z zimną krwią. W tej misji CJ szuka materiałów potrzebnych do tłumika do pistoletu, ale nie może znaleźć, gdzie położył materiał. Nagle przychodzi Cezar i daje CJ-owi broń z tłumikiem. Ale najdziwniejsze jest to, że CJ dalej pyta Cezara, skąd wziął tą broń. Ten dialog jest trochę głupi, ponieważ w San Andreas jest wiele sklepów, gdzie może ją kupić. CJ przecież wielokrotnie kupował tą broń w sklepie, tak samo jak Cezar mógł to zrobić, więc nie ma sensu to pytanie. Ale można go trochę w sumie usprawiedliwić, pamiętając, że w Stanach Zjednoczonych sprzedaż broni obcokrajowcom jest całkowicie zakazana. Bardzo prawdopodobne, że dlatego kontynuuję i zadaję to pytanie, ale nie mam pewności co do tego. Kolejny ciekawy błąd fabularny dotyczy relacji między Kataliną i CJ-em w misjach. Z dialogów, misji i wezwań możemy domyślić się, że mają jakąś bliższą relację. Chociaż w fabule nie wspominają ani nie ujrzysz, jak zostali parą w tak krótkim czasie, w którym się poznali. Dosłownie z misji na misję widzieliśmy, że Katalina jest zazdrosna, a CJ rozmawiał z nią tak, jakby byli parą. A to, że zaczynają swoją relację, jest czymś, co nie jest wyjaśnione i wydaje się dosyć wymuszone. Fakt, że mają dziwny związek, wcale nie pomaga w zrozumieniu tego, co się dzieje. Wydaje się, że część gry została wycięta i w rezultacie cała fabuła wydaje się działać zbyt szybko, nawet dla gracza. A teraz porozmawiamy o błędzie fabularnym, który nie jest jakoś bardzo poważny, a pojawia się w misji o nazwie Czy wybierasz się do San Fierro. W tej misji The Truth mówi, że nie kierował samochodem 15 lat, co jest dosyć dziwne, ponieważ w misji wydaje się, że postać nie ma żadnego problemu z jazdą i nie prowadzi tak źle. Może to być błąd, a może nie, ponieważ nie możemy zapominać, że jest to dosyć szalona postać i często wypowiada bezsensowne lub kłamliwe zdania, więc nie możemy być pewni, czy to błąd, czy nie.
No i ostatnim błędem fabularnym jest to misja, w której musimy zrobić zdjęcia z ukrycia syndykatu Loco. Jest to misja o nazwie Fotograficzna Okazja. Carl jak i CJ robią to z ukrycia, aby nie zostać zauważeni. Ale co jest dziwne, to to, że zaczynają głośno do siebie mówić, a nawet krzyczeć, co nie ma zbyt wiele sensu, będąc tak blisko nich, bo przecież mieli to robić cicho, tak aby nie zostać zauważeni.
Hey, who's the gringo? How many of these clowns are there?
Ah, I know a pimp when I see one.
Jest to błąd, a w sumie bardziej pozostałość po poprzedniej wersji beta. Początkowo CJ i Cezar mieli robić zdjęcia członkom syndykatu z helikoptera, co sugeruje, że początkowo miał wokół nich panować hałas właśnie z helikoptera. Dlatego też najprawdopodobniej musieli krzyczeć do siebie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcja, 300 łapek równa się następny odcinek właśnie z tej serii. No i co, napisz w komentarzu GTA, jeśli dotrwałeś do końca, a przypnę ci serduszko, a ja nie przedłużam, trzymajcie się. Siema!